Skąd ta zmiana w jego postawie? Później dowiedzieliśmy się, że żądny krwi tłum zarzucił mu, iż sprzeciwiając się ich żądaniom, szkodzi interesom cesarza. Tak, szlachetna Julio, wiem, że twoi współwyznawcy oskarżają go przez to o egoistyczne ambicje, ale być może to osąd zbyt powierzchowny. Bez wątpienia prokurator wydał niewinnego człowieka i wiedział o tym. Czy Rzym kiedykolwiek wahał się, by poświęcić niewinnych ludzi, gdy chodziło o spokój imperium? Cała sytuacja na wschodzie była wówczas niezwykle napięta. Prawdopodobnie każdy Rzymianin postąpiłby tak jak prokurator. Poza tym, cóż znaczy życie jednego człowieka dla Rzymianina? A nasz Pan był Rzymianinem z krwi i kości. Ponadto należał do tego późniejszego pokolenia, które składało ofiary bogom, jedynie z pewnej kurtuazji wobec przodków. Istniała dla niego ostatecznie tylko jedna świętość i jedno miejsce ofiary – Imperium Rzymskie boskiego Cezara. To, proszę Państwa, fragment noweli niemieckiej pisarki, konwertytki na katolicyzm Gertrud von le Fort. Nowela nosi tytuł Żona Piłata, a tutaj mamy wydanie opublikowane przez wydawnictwo Ancilla w tłumaczeniu Anny Maternowskiej-Frasunkiewicz, która jest także założycielką tego wydawnictwa Ancilla, które też, jak widać, dba o oprawę graficzną książek. Bardzo ładna obwoluta, twarda, płócienna oprawa, tak, ilustracja. I to tę nowelę polecam. Jest ona oparta na fragmencie Ewangelii Świętego Mateusza, w którym mowa jest o śnie żony Piłata. Niemiecka pisarka snuje opowieść, domyślając niejako, co mogło wydarzyć się dalej, zarówno w przypadku żony, jak i samego Piłata po słynnym procesie Chrystusa, po skazaniu go na śmierć.